Następny kawałek dedykuję kolegom z działu DVD. Oto Widescreen i ich ostatni przebój Droga do domu. Jesteś 100 razy gorszy od nalotu szarańczy. Nie powinieneś być w pracy?
Teraz mam przerwę. Praca w pizzerii strasznie mnie stresuje.
O, z pewnością.
Ja wcale nie żartuję. Nasi klienci są bardzo wymagający. Ale ty za to masz świetną robótkę. Tu aż się roi od fajnych panienek.
Sam nie wiem. Serena zachowuje się tak, jakbym nie istniał.
Ziom, spoko. Jeżeli tylko zrzuca cię jeden koń, natychmiast dosiadaj jakiegoś następnego i zaczynaj wiosłować. Witam, panie. Wyatt nie może oderwać od was oczu, odkąd weszłyście do sklepu. I muszę przyznać, że zazdroszczę mu bystrego wzroku.
Naprawdę?
O tak! Może byśmy we czwórkę wyskoczyli dzisiaj wieczorem do kina?
Zapraszacie?
Jasne!
No dobra, jestem Britney, jak Spears, ale to nie ja. <laughs> Aha, jestem. Nie, serio?
Ja jestem Jonesy, a to Wyatt.
Cześć!
Więc jak, dziewczyny, spotykamy się o 8 przy kasach w Multikinie?
Dobra.
Fajnie, na razie.
Na razie.
Pa, pa.
Zawsze lecą na mój wygląd, bo zniewalam je wrodzonym urokiem.
Ja nie mogę dzisiaj wieczorem.
Ziom, kiedy wreszcie przestaniesz być frajerem? Spotykamy się po pracy.
No dobra.
I spróbuj do wieczora stać się mężczyzną.
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Miły facet.
Słyszałam, że Jonesy i Wyatt mają dzisiaj wspólną randkę.
Szkoda, że ja nie mam randki.
Nie przejmuj się, Jude. Posiedzisz sobie z nami.
Kathleen, co ty właściwie widzisz w tych kolorowych pismach? Oczywiście poza zdjęciami fajnych babek.
Te czasopisma to Biblia dla nastolatek.
Mówisz poważnie? To przecież zlepek porad kosmetycznych, które już znamy i ciuchów, na które nas nie stać.
Nie. One uczą nas, jak stać się nowoczesnymi kobietami.
Babskie pisma fajowo pachną.
Fuj.
Przepraszam.
Wiesz co? Może spróbujesz odnaleźć w sobie swoją kobiecą naturę.
Nie, dzięki. Jestem wystarczająco szczęśliwy, będąc 100-procentowym facetem.
To może ci pomóc zdobywać dziewczyny.
Naprawdę? To gdzie mam się zapisać?
Och, świetnie. Pisma dla nastolatek mają nowego wyznawcę.
Sam nie wiem, dlaczego się zgodziłem. To Jonesy mnie wkręcił.
Wyluzuj, Wyatt, to tylko randka. Nie musisz się na niej od razu całować. A swoją drogą, skoro one się zgodziły, to nie jesteś taki najgorszy.
Dzięki.
Nareszcie.
Czy może mnie pani w końcu obsłużyć?
Przykro mi, mam przerwę.
O! Mów, cały czas cię słucham.
One już są. Idą w naszą stronę.
Dobra, dobra, wyluzuj. To nie są jakieś żarłoczne zombie, tylko dwie fajne panienki.
Ale z zombie przynajmniej nie trzeba rozmawiać.
Stary, jesteś beznadziejny. Rozmowy zostaw mnie, a ty patrz i ucz się.
Nie, on tego nie powiedział. To niemożliwe. Nie, nie powiedział tak. Nie wierzę ci.
Witam, panie, zaczynacie najlepszy wieczór swojego młodego życia.
Przepraszam, ale nie pamiętam waszych imion.
Zamknij się! O, to nie do ciebie. Jak mogłaś mi to zrobić? Jesteś naprawdę okropna.
A co ona zrobiła?
Gina, ja rozmawiam. Dobra, muszę kończyć. Jacyś goście zabierają nas do kina. Na razie. Przepraszam, mam obowiązki.
Jesteście już gotowe?
Tak, chodźmy. A swoją drogą jestem Gina.
Hej.
Pozwoliłem sobie zakupić już bilety na mnichów z klasztoru Zielonego Smoka o 8:30.
Jesteś pewien, że to dobry wybór?
Oczywiście, że dobry. Mnóstwo walk, wojownicy, ninja i w ogóle.
Myślałam, że pójdziemy na nowy film z Gwyneth Paltrow, całując niebezpiecznego mężczyznę.
Albo na ten z Kit Houston. Mój chłopak wymaga pracy.
Może powinniśmy wymienić bilety.
Nic z tego, tamte filmy są kiepskie. Przejdźmy raczej do konkretów. Proponuję małą przekąskę w bufecie. Mają tam niesamowite chipsy nachos z podwójnym serem.
A są niskokaloryczne?
Jasne, pod warunkiem, że zjesz jednego.
6, 7, 7,50, 7,60.
Macie dużo szczęścia, że udało mi się zarezerwować dla was dzisiejszy wieczór. Mam całkiem spory zakres obowiązków na moim aktualnym stanowisku.
Nie pracujesz przypadkiem w pizzerii?
Myślałam, żeby wszystko za złotówkę.
Przestań, robisz tam zakupy?
Co ty?
A nie pracowałeś w Wesołej Limonce?
I w ochronie centrum?
Oraz w księgarni dla dzieci?
Niestety często go zwalniają.
Tak, ale w tym miejscu pracuję już od 3 dni i jeszcze mnie nie zwolnili.
Halo? Że co? O rany, gdzie? Paula widziała dzisiaj Shona z inną dziewczyną.
Przepraszamy na chwilę. Powiedz, gdzie ich widziałaś?
Co to za pomysł tak mnie ośmieszać przed dziewczynami?
W tym nie muszę ci pomagać. Nie sądzisz, że jesteś zbyt opryskliwy?
Stary, panny lecą na facetów, którzy przewodzą w stadzie i nie zmieniło się to od czasów jaskiniowców.
Skoro tak mówisz...
Ja to wiem! Zobaczysz, po dzisiejszym wieczorze nigdy więcej nie zwątpisz w rady mistrza Jonesiego. Chodźmy po przekąski.
Jesteś pewna, że nie chcesz popcornu? Jest bardzo słony i polany tłustym sosem masłopodobnym.
Nie, dzięki.
To jest bardzo szkodliwe.
Jak może być szkodliwe, skoro jest takie dobre?
Wiecie, że przed Jonesem byli już tacy, co uwielbiali popcorn? Starożytni Aztekowie i Inkowie zdobili nim swoje ceremonialne nakrycia głowy.
To fascynujące, profesorze Wyatt.
Serio? Ubierali się w popcorn?
To kompletnie dziwaczne. Skąd o tym wiesz?
Nie pamiętam. Musiałem to gdzieś przeczytać.
Lubię facetów, którzy czytają.
Ja też. To znaczy też lubię czytać. Książki i różne takie... Po prostu czytam wszystko, co ma słowa.
Prowincja Satsuma w imperialnej Japonii. Okres wojny i wielkiego głodu. Czasy samurajów. Ale ta opowieść jest o mnichach z klasztoru Zielonego Smoka.
Auć! Cóż za wspaniały początek! <laughs>
Dlaczego w tym filmie nikt nic nie mówi? Kim jest ten gość? Kiedy tu wreszcie będą walczyć jacyś ninja?
Jakie smutne zakończenie. Ten film był tak niewiarygodnie
Wzruszający! Zgadzam się! Nie odebrałam nawet telefonu od Pauli. Dzwoniła 3 razy.
Niesamowity film! A ty co sądzisz, Jonesy?
Ale ten film był nudny. Chyba zażądam zwrotu pieniędzy za bilety.
Przespałeś jego najlepszą część.
A do tego był czarno-biały. Nie sądzisz, że to zdzierstwo?
Chciano w ten sposób podkreślić bezbarwność życia chłopstwa w imperialnej Japonii.
Ale za te pieniądze film powinien być w kolorze.
Wiesz, Wyatt? Naprawdę całkiem nieźle znasz się na filmach.
Cóż, kiedyś byłem z dziewczyną, która uwielbiała chodzić do kina. Szczerze mówiąc, właśnie w kinie powiedziała mi, że nie chce już więcej ze mną chodzić.
Długo byliście razem?
Tylko przez kilka dni, ale ciągle cierpię.
Co?
Chcesz o tym pogadać?
Ej, zaczekajcie!
Wiecie, że w jakiś sposób utożsamiam się z głównym bohaterem? To znaczy, rozumiem jego samotność.
O tak! To znaczy, ja jeszcze nigdy nie byłam samotna, ale chyba też go rozumiem.
Hej, a widzieliście, jak te śmieszne Japońcy wcinają tymi swoimi wykałaczkami?
To się nazywa pałeczki.
Właśnie. Nigdy jeszcze nie jadłeś sushi?
Surowej ryby? Niech pomyślę. Nie.
Uff, zimno tutaj.
Proszę, załóż moją kurtkę.
A, dzięki!
Widzisz, kiedy robię tak, to znaczy, że jestem otwarta na to, co mówisz. A kiedy lekko dotykam twojej dłoni, to znaczy, że mi się podobasz.
Ale jak moja kobieca natura ma mi pomóc w zdobywaniu dziewczyn?
Każda dziewczyna wyraża swoje myśli za pomocą języka ciała. Jeżeli będziesz się nim płynnie posługiwał, będziesz dokładnie wiedział, co myślą dziewczyny.
Rany, super! Ucz mnie dalej!
Najbardziej mi się podobało, jak ten mały dokopał dużemu i złamał mu łokieć. To było niezłe, zwisała mu cała ręka.
Naprawdę świetnie się bawiłyśmy.
Może spotkamy się także jutro? Chętnie bym posłuchała jeszcze czegoś.
O tej książce, o której mówił Wyatt? Ja też.
Jasne, umawiamy się na kawę o 3:00?
Świetnie.
Ja mogę wam coś opowiedzieć o hokeju. Jestem najlepszym strzelcem w drużynie.
To nudne.
Do zobaczenia jutro, Wyatt.
Pa, Britney, Gino.
Dzięki, stary.
Ciekawe, ja chyba nie jestem dziewczyną, bo nic z tych rzeczy do mnie nie przemawia. Musisz to mieć koniecznie tego lata? Ha, bo co?
Masz rację. Jeżeli ktokolwiek nauczy się czegoś sensownego z tych czasopism, wypije szklankę soku cytrynowego i to duszkiem.
Czy to jest zakład?
Tak, to jest zakład.
Więc zobaczycie, że to jest możliwe. Jude opanował właśnie kobiecą mowę ciała.
Teraz jestem dwujęzyczny.
To dla ciebie, Jude. Ananasowo-cytrynowy koktajl dla superzdolnego ucznia.
Tada! Jesteś zbyt piękny, żeby cię zjeść, ale chyba cię zjem, bo jesteś moim przeznaczeniem.
Stary, totalnie mnie ośmieszyłeś wobec tych dziewczyn.
Wierz mi, nie musiałem ci w tym pomagać.
Przez ciebie wyszedłem na idiotę.
Ja traktowałem je jak ludzi, a nie jak mini spódniczki. Radzę ci spróbować.
Tak, jasne. Spójrzcie na mnie, spójrzcie na mnie, jestem pan wrażliwy. Wybacz, ale teraz muszę sobie wyciągnąć nóż z pleców.
Nie mogę uwierzyć, że to powiedziałeś. Wracam do pracy.
Rany. Byli blisko. Kurczę, ale szkoda. I co jeszcze?
O co wy się pokłóciliście?
Wyatt kompletnie mnie ośmieszył. Załatwiłem nam randkę z fajnymi dziewczynami, a on zaczął udawać wrażliwego inteligenta. Teraz one mają mnie za idiotę.
Może dlatego, że ty po prostu nim jesteś.
Dzięki, Niki, ale nie musiał tego robić w ten sposób.
On niczego nie udawał. Wyatt naprawdę jest bardzo miłym facetem.
Jasne, a dziewczyny lubią szczerość.
To nieprawda, dziewczyny lubią ostrych chłopaków, facetów, którzy są nieznośni tak jak ja. Spójrzcie na to. Hej, maleńka, wyglądasz na zmęczoną. Nie potrzebujesz, aby trochę witaminy G? Mogę dać ci zapas na całe życie.
Spadaj, frajerze.
Już chwytam. Jej mowa ciała mówiła, zejdź mi z oczu, idioto.
Doskonale! Szóstka z plusem!
To nie może być prawda! Co się tutaj wyprawia?
Masz wspaniałą osobowość, która potrzebuje tylko niewielkiej korekty. Możemy ją przebudować, dobrze mówię?
Mamy tu świetną technologię.
Można spróbować.
A co tam gorsze już być nie może.
Uczynimy cię słodszym, grzeczniejszym, bardziej wrażliwym. Przygotuj się do wypicia soku cytrynowego, Jen!
Oto akurat jestem jakoś dziwnie spokojna.
Dobra, niech będzie, mogę to zrobić. Wyatt już nie będzie jedynym milutkim facetem w tym centrum.
Chauncey, każde przeobrażenie człowieka zaczyna się od wnętrza.
Żargon już opanował.
On nie ma żadnych szans.
<clears throat> Ale ja wiem, jak to zrobić. Jaki jest największy wynalazek w historii rozwoju kobiety? Psychotesty z magazynów. Znajdź sobie faceta. Jak być lepszym narzeczonym? Wstrząśnij jego światem. Czy i ty jesteś samolubną świnią?
Ale to są zabawy dla dziewczyn. To w ogóle działa?
Jasne, a niby skąd miałabym wiedzieć, że jestem niewolnikiem mody i największą zmorą butików?
Odpowiedz teraz na wszystkie pytania, żebyśmy wiedziały, na czym musimy się skupić.
Uuu, gratuluję! Oficjalnie to ty jesteś raczej niemiłym facetem i dość żałosnym kochankiem. Twój wskaźnik egoizmu wynosi 10, a do tego brzydko pachniesz.
To ostatnie dorzuciłaś od siebie.
<laughs> Zgadłeś.
Jest znacznie gorzej niż myślałam. Tu trzeba zastosować drastyczne metody. Któraś z nas będzie musiała zostać partnerką Jonesiego, żeby poćwiczył.
O nie, nic z tego. To jest bardzo głupi pomysł.
Wolałabym patrzeć, jak zjada mi rękę.
Och, przestańcie, co? Ktoś musi być dziewczyną do testów.
Czuję, że na mnie patrzycie, ale mam nadzieję, że jak tylko będę was ignorował, pójdziecie sobie. Bardzo zła strategia.
To jest takie upokarzające.
Ziom, ale ja mam na sobie spódniczkę.
<laughs> Wybacz, tylko to udało mi się znaleźć.
To będzie dla ciebie dobre ćwiczenie, Jude. Sprawdzisz tu swoją kobiecą naturę. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu szkolenia. Judy jest twoją dziewczyną. Masz być dla niej grzeczny, szarmancki i zaspokajać jej potrzeby.
O nie, więcej tego nie rób!
Próbuję tylko wczuć się w rolę.
Zacznijmy może od komplementu. Dziewczyny uwielbiają czuć się dowartościowane.
Żartujesz sobie?
O rany, doprowadziłeś ją do łez!
Przestań, Jude!
To jest Judy! I nie wolno tak odzywać się do dziewczyny.
Tak.
Ach, chyba znajdę sobie nowych przyjaciół.
Spróbuj znowu.
Wyglądasz dziś naprawdę ślicznie, Judy. Czyżbyś zmieniła coś w swojej fryzurze?
Jak miło, że to zauważyłeś, ziom!
A! Czy teraz było lepiej?
To wspaniała książka, jeżeli tylko interesuje was problem reinkarnacji. Daje sporo do myślenia.
Rany! Chciałam ją sobie kupić, ale nie mam teraz kasy.
Ani ja.
Więc może ja mógłbym wam ją kupić?
O, dzięki, Wyatt! A przy okazji mają tu książkę o kabale, którą chciałabym mieć.
O, ja też.
O, jesteście wróżkami?
Nie, ale Madonna mówi, że to wspaniale robi dla duszy.
Właśnie. O, i nosi do tego jeszcze taką wąską czerwoną bransoletkę.
O, chodźcie, poszukamy jej!
Życzysz sobie jeszcze jedną frytkę, skarbie?
Ależ skąd, Jonesy? Jestem pełna.
Upuściłaś serwetkę.
Och, najdroższy, dzięki!
Jak miło!
A myślałam, że to się nie uda.
Cóż za opanowanie!
Teraz jesteś gotowy na ostateczny test. Zdobądź numer telefonu jakiejś dziewczyny przy pomocy swojej nowej osobowości. A oto rekwizyty.
Poezję i Alanis Morissette? Przecież to jest dla dziewczyn. No jasne.
Szybka powtórka. Stajesz z dziewczyną przed zamkniętymi drzwiami. Co najpierw robisz?
Otwieram dziewczynie drzwi.
Idziesz z dziewczyną do kina, więc jaki wybierasz film?
Głupi, ale z przystojnym aktorem.
Dziewczyna pyta, czy nie wygląda grubo. Ty mówisz?
Ty? Skąd?
O rany, wygląda na to, że zdał.
Widzisz tę dziewczynę? Wykorzystując swoją nową wiedzę, zdobądź do niej numer.
Nie ma sprawy.
I co, uda mu się?
Nie sądzę.
Czekajcie, Jonesy już wraca.
Zdobyłem jej numerek.
Szybki jesteś.
Szklaneczka czystego soku z cytryny. Do dna, siostrzyczko. Mówiłam, że to zadziała.
Możecie być dumne. Powiedziałem, czytam właśnie ten piękny tomik poezji i pomyślałem, że muszę ci o tym powiedzieć, bo ty sama jesteś jak poemat. <laughs> A ona kompletnie to łyknęła. Au!
Wiesz, Kathleen, myślę, że mogę z tym jeszcze trochę poczekać.
No dobra, przegrałem, ale teraz wybaczcie mi, bo wyruszam pokonać Wyatta jego własną bronią.
Jeżeli mu się uda, to wszystko będzie z mojej winy, prawda?
Dzięki za kolejną kawę, Wyatt.
Tak, jesteś miłym facetem.
Przepraszam, czy mogę się dosiąść?
Jonesy?
Dzięki. Wracam właśnie z odczytu poezji w naszej miłej księgarni. Bardzo inspirujący.
Jonesy, nie wiedziałam, że interesujesz się poezją.
Och, tak, ale teraz chciałbym was lepiej poznać, moje panie. Gina, w tym kolorze bardzo ci do twarzy, pięknie podkreśla twoje oczy.
Rany! Dzięki, Jonesy. Britney, idziesz ze mną?
Odświeżyć się? No jasne. O, dzięki!
Co ty wyprawiasz, chłopie?
Myślałeś, że masz na nie monopol? Ale teraz ja wkraczam do gry i mam już opanowane, jak je bajerować. Za chwilę te maleństwa będą mi jadły z ręki.
To nie są żadne zawody, Jonesy.
Właśnie, że są, mój przyjacielu. I zapamiętaj sobie, kiedy zostaniesz z ręką w nocniku, że to ty wszystko zacząłeś.
O, przestań.
Moje panie, może przejdziemy się gdzieś i spacerując poznamy się nieco bliżej.
Super.
Jasne!
O, ale musimy jeszcze zrobić drobne zakupy, jeśli nie macie nic przeciwko.
Ależ skąd?
Pozwólcie chociaż, że zapłacę za kawę.
Już to zrobiłem.
Spryciarz. Zaraz, a kto lubi głaskać małe szczeniaczki?
Ja! Te spodnie są teraz strasznie modne.
A ja muszę przymierzyć te słodkie koszulki. Nie nudzicie się, prawda?
Ależ skąd?
Ach, róbcie zakupy, dziewczynki, jak długo chcecie.
Możesz podtrzymać mi torebkę?
Cześć, Kasanowo, ładna torebka. Jak ci wychodzi strategia miłego faceta?
Mam tylko nadzieję, że na koniec dnia czeka mnie gorący pocałunek i to najlepiej z języczkiem.
Ciebie przynajmniej nie obsikał żaden szczeniak.
Na początek poprosimy 4 cappuccino.
Jesteś taki hojny, Jonesy.
I taki miły.
A do tego ciągle wygrywam.
Ale nie myśl, że to koniec. To dla ciebie.
O, jest taki śliczny, dzięki!
Mały drobiazg, żebyś o mnie nie zapomniała.
Ha! Amator. Gino, chciałbym, abyśmy przenieśli nasz związek na nieco wyższy poziom. No wiesz, chciałbym być twoim chłopakiem.
Chłopakiem?
Jonesy, chyba źle odczytałeś to, co do ciebie czuję.
Lubimy was jako znajomych.
Znajomych?
Tak, myślałam, że to wiecie.
A ja myślałam, że jesteście gejami.
Gejami? Jakimi gejami? Chwileczkę, powiedziałaś, że jestem miłym facetem.
I to właśnie jest problem. Jesteście za mili. My wolimy mrocznych facetów ze złym charakterem.
Kogoś, kogo możemy zmienić.
A ja jak idiota nosiłem za wami torebki.
Wybacz.
Możemy was na chwilę przeprosić?
Wszystko się pochrzaniło. Myślą, że jesteśmy gejami. Ja przecież nie jestem gejem.
Wydałem na nie kupę kasy, wykorzystały mnie.
Przez tę durną randkę nie poszedłem do mojej nowej pracy. Za mili, tak? Jaka szkoda, że nie mają pieniędzy.
Straszny pech. Widziałeś, jakie miały miny?
To było niesamowite.
Ha? A to co?
Nie pytaj.
No i jak poszło?
Powiem krótko, już nigdy więcej nie będę miłym facetem. Masz może więcej tych czasopism?
Chcesz rozwiązać kolejny test?
Nic z tego, te testy są do kitu. Ale w środku są fajne babki.
Modelki, uwielbiam je oglądać.
Ziom!
Ziom. Co?
Twoja kobieca natura by tak nie powiedziała.
Tak, ale chyba mimo wszystko jednak wolę swoją męską naturę. Ta peruka mnie uwiera, a spódniczka wrzyna mi się w tyłek.
Świetnie, żyj w ignorancji.
Wygląda na to, że dzisiaj nie będę piła soku z cytryny. Tak.
A gdzie wasze koleżanki?
O, zdaje się, że przez jakiś czas będą mocno zajęte.
Pośpieszcie się, skończyły nam się widelce.
Super, widzę, że jednak niewiele wyniosłeś z naszych lekcji.
Wiesz, ale czegoś się nauczyłem. Powinienem częściej naśladować Wyatta, a Wyatt powinien częściej naśladować mnie. A może wtedy nasz mały świat byłby jednak trochę lepszy.
Ale mowa! Tutaj jesteś, nie zjawiłeś się na swojej zmianie, zwalniam cię!
Ależ oni są niedojrzali.
A to mi niespodzianka.
Ach, faceci.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzag Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Maciej Michalski. Dźwięk i montaż Zdzisław Zieliński. Organizacja produkcji Elżbieta Kręciejewska. Wystąpili Agata Buzek, Anna Sroka, Katarzyna Godlewska, Maciej Zakościelny, Aleksander Czyż, Modest Ruciński i inni.